Każdy z nas zna postacie, które przyciągają uwagę mediów i fanów. Anna i Robert Lewandowscy to jedna z takich par w polskim showbiznesie. Ich życie nieustannie jest pod lupą milionów internautów, zarówno z kraju, jak i z zagranicy. Jednak nawet dla najpopularniejszych osobistości przychodzi czas, kiedy trzeba na chwilę zwolnić tempo i zregenerować siły. Lewandowscy postanowili wykorzystać ten moment na wakacje na jednej z hiszpańskich wysp, gdzie mogli w spokoju naładować akumulatory. szóstego czerwca to data, która dla wielu kibiców ma szczególne znaczenie. Tego dnia reprezentacja Polski ma zmierzyć się w towarzyskim meczu z Mołdawią na Stadionie Śląskim w Chorzowie. Jednak na zgrupowaniu drużyny zabraknie kluczowego zawodnika, Roberta Lewandowskiego. Jak sam przyznał w swoim poście na Instagramie, zdecydował się na odpoczynek w związku z wyczerpującym ostatnim okresem. Czasem organizm daje sygnał, że trzeba na chwilę odetchnąć, napisał napastnik, co wzbudziło wiele komentarzy wśród fanów i dziennikarzy. W tym czasie Robert wraz z Anną wylegiwali się na luksusowym jachcie na Ibizie. Ich chwile relaksu przyciągnęły uwagę zagranicznych paparazzi, którzy uwiecznili ich na zdjęciach. Anna, ubrana w granatowe bikini i czarną, zwiewną narzutkę, wyglądała zjawiskowo, natomiast Robert dumnie prezentował się w kolorowych kąpielówkach. Ich wakacyjne zdjęcia to idealny kontrast do intensywnego życia na boisku i w mediach społecznościowych. Nieobecność Lewandowskiego na meczu wzbudziła spore emocje, nie tylko ze względu na chęć kibiców do zobaczenia w akcji jednego z najlepszych piłkarzy świata, ale także z powodu pożegnania Kamila Grosickiego, który tego samego dnia ma zagrać swój ostatni mecz w narodowych barwach. Na pewno wiedząc, że Robert jest ciągle czynnym zawodnym zawodnikiem, byłem pewien, że zagram z nim ostatni mecz w reprezentacji. Rozumiem jego decyzję w kontekście zdrowia i formy fizycznej, ale mimo wszystko chciałbym, żeby był tutaj, powiedział Grosicki w rozmowie z portalem Meczyki kropka p l. Z apetytem czekaliśmy na odpowiedź Turbo Grosika, która zawierała jednak sporo emocji. Zamiast bezpośredniej reakcji, piłkarz postanowił zachować swoje przemyślenia dla siebie, co świadczy o jego zaangażowaniu w drużynę oraz relacjach z innymi zawodnikami. Mimo spekulacji dzienniki Fakt oraz portal Meczyki kropka p l sugerują, że Lewandowski może jednak pojawić się na tym ważnym meczu, co z pewnością dodałoby dodatkowego smaku temu sportowemu wydarzeniu. Wydarzenia te przypominają, że nawet na szczycie kariery każdy potrzebuje czasem chwili dla siebie. Wakacje na Ibizie, odpoczynek oraz odpoczynek od presji związanej z zawodem sportowca z pewnością pozwolą Lewandowskim wrócić do swoich obowiązków w doskonałej formie. Dla nas, fanów, pozostaje tylko trzymać kciuki za przyszłe mecze, niezależnie od tego, kto będzie na boisku.